Halo, halo, dzień dobry. Proszę Państwa, jeden z subskrybentów, osoba oglądająca mój kanał, zadał mi bardzo ciekawe pytanie odnośnie tego, jaka była najdłuższa szabla w polskiej historii. W polskiej historii kawalerii, proszę Państwa, bo szabel używała głównie Polska, nasza Polska słynna w dziejach kawaleria. Proszę Państwa, najdłuższa szabla w historii. Proszę Państwa, no temat bardzo ciekawy. Oczywiście mówimy tutaj tylko i wyłącznie o szablach na przykład. Nie mówimy o koncerzach, nie mówimy o innej broni czy pałaszach, bo jeśli chodzi o taką najdłuższą boczną broń, to bezsprzecznie w dziejach polskiej kawalerii to były koncerze husarskie, jakby zachowane koncerze w polskich muzeach, to zwykle 1,5 metra, czyli 150 centymetrów długości ostrza. Proszę Państwa, koncerz to takie długie jarzmo po prostu do nabijania przeciwników. Ale ja oczywiście o koncerzach nie będę mówił, tylko będę mówił o najdłuższych szablach w polskiej historii. Proszę Państwa, jeśli byśmy popatrzyli na początek w ogóle szabel w Polsce, to szable przeważnie są dosyć krótkie. To są przeważnie szerokie ostrza, z piórem lub bez. To są szable w typach węgierskich, to są szable w typach tureckich, polskie karabele. Później z kolei pod koniec XVII wieku już mamy typowe polskie szable husarskie. Jeśli chodzi o długość tych ostrzy, proszę Państwa, to szable głównie mają około 78, 80, 81 cm. Proszę Państwa, nie ma wyraźnego standardu, dlatego, bo szable na przykład, szabla na przykład, nie wiem, chociażby szabla husarska, to były szable robione do ręki. Robione do ręki, głównie też brano pod uwagę też wzrost żołnierza. Jeżeli żołnierz był jakiś mały, to zwykle po prostu brano szablę i szabla miała mieć długość mniej więcej ramienia. Po prostu miała być o długości mniej więcej ramienia, prawda? No oczywiście to są jakieś tam teorie, spekulacje. Ja za bardzo nie lubię gdybać o dawnych szablach XVII-wiecznych, bo w Polsce mamy tylu bajkopisarzy opowiadających różne dyrdymały o dawnej broni XVII-wiecznej, że ja tym się za bardzo nie będę zajmował. Proszę Państwa, większość zachowanych egzemplarzy w muzeach, większość egzemplarzy, o których Państwo możecie przeczytać, to są szable stosunkowo krótkie. Szabla husarska, typowa szabla husarska to jest mniej więcej 79, 80, 81 cm. Proszę Państwa, tak wyglądają mniej więcej te szable husarskie. One zwykle nie mają większej lub krótszej głowni. Wszystkie inne szable husarskie no to są jakieś tam dziwolągi. Oczywiście, proszę Państwa, Nie twierdzę, że Państwo nie znajdziecie dłuższej czy krótszej szabli od tego mniej więcej zakresu mniej więcej 77 czy 78, 70, 70, załóżmy 8, 82. Proszę Państwa, możecie znaleźć pewnie jakieś szable husarskie, dawne szable XVII-wieczne, które mają inny zakres, jeśli chodzi o długość głowni, ale generalnie większość tych szabel ma mniej więcej taki zakres. Oczywiście mówimy o broni nieregulaminowej, bo szable husarskie nie były objęte żadnymi konkretnymi regulacjami. To jest broń po prostu indywidualna, robiona pod indywidualne zamówienie i bardzo ciężko też po prostu mówić o takich typowych, konkretnych wzorach i konkretnych długościach głowni, czyli po prostu ostrza. Proszę Państwa, w XVIII wieku pojawiają się pierwsze egzemplarze broni regulaminowej, jeśli chodzi o polską kawalerię. Pojawia się na przykład pałasz, polski pałasz kawaleryjski wzór 1786, ale też on jest dosyć dobrze opisany, że jest to broń dla szeregowych polskiej kawalerii, brygad kawalerii narodowej, głownia prosta, ale zachowane egzemplarze no też są bardzo różnej mimo wszystko długości. Zwykle są to pałasze o długości około 90 cm. No, pałasz zwykle miał po prostu taką przewagę właśnie nad szablą, że właśnie miał około 90 cm długości prostej, długiej głowni. Proszę Państwa, generalnie w XVIII wieku, jeśli chodzi o szable, jeśli chodzi o pałasze, jeśli chodzi o kościuszkówki też polskie, to te szable rosną. W epoce napoleońskiej na przykład taka typowa szabla huzarów, czy na przykład szabla AN-11, to jest szabla o długości 86 cm i to już mamy broń w pełni regulaminową, proszę Państwa. 86 cm, jak Państwo sobie zmierzycie, no to mamy 86 cm głownię. Także proszę Państwa, no tutaj już mamy no, typowo regulaminowe podejście w czasach epoki napoleońskiej. No tutaj już też to nie jest żadna tajemnica, bez problemu możecie Państwo na temat szabel AN-11 znaleźć informacje i to są głownie właśnie o długości około 86 cm. Z reguły też, proszę Państwa, jeśli mówimy o szablach typowo siecznych na przykład, prawda, czyli o szablach przeznaczonych w zasadzie do szermierki siecznej, to są to szable właśnie krótsze. Na przykład szabla husarska jest szablą typową do szermierki siecznej, do młyńców, do generalnie cięć. Jest to szabla o stosunkowo szerokim ostrzu i stosunkowo krótkiej głowni. Natomiast później, na przykład w drugiej połowie XVIII wieku, wchodzi już szermierka do polskiej armii w typie już troszeczkę bardziej zachodnim, w typie espadon, i ta szermierka jest oparta bardziej na sztychach, bardziej na cięciach, bardziej na sztychach. No i generalnie też ta szabla jest po prostu już troszeczkę inaczej zaprojektowana, jest dłuższa, żeby tego przeciwnika za pomocą tego sztychu można było łatwiej dopaść, łatwiej go trafić.
Proszę Państwa, co można powiedzieć dalej, jeśli chodzi o polską historię polskiej kawalerii? W XX wieku pojawiają się wzory już typowo polskiej broni, wzór 1917. Jeśli chodzi o wzór 1917, szable dla kawalerii, pierwszą szablę kawalerii dla szeregowych, to długość głowni, jeśli chodzi o wzór 1917, to były bardzo różne też długości. Siedemnastki były produkowane w różnych zakładach, jeśli chodzi o szable dla szeregowych, ale zachowane egzemplarze to jest długość około 82, 83, 4, czasami nawet więcej. Także proszę Państwa, są to generalnie szable wzór 1917, mocno nawiązują w swojej stylistyce właśnie do szabel AN-11 z czasów napoleońskich. Także generalnie polskie szable wzór 1917 dla szeregowych są to takie potężne szable niemalże w typie napoleońskim. Są to typowe szable właśnie do potężnych, przełamujących cięć. Później wchodzą już szable wzór 1921 i tutaj już mamy bardzo konkretnie opisane szable, jeśli chodzi o długość, są to szable tak zwane przepisowe i w zasadzie szabla wzór 1921, szabla szeregowych, podoficerów i szabla oficerów to głownia o długości 80 cm. Jak sobie Państwo tutaj zauważycie, to mam 80 cm. Zresztą, proszę Państwa, no to jest dokładnie opisane w polskich regulaminach z roku 1922, czy w szeroko popularnej literaturze, nawet w internecie możecie Państwo znaleźć długość szabli wzór 1921-22, jest to 80 cm. Także proszę Państwa, stosunkowo krótka głownia i głownia bardzo przypominająca dawne szable husarskie, dawne szable XVII-wieczne. Jest to co prawda głownia o mniejszej krzywiźnie i z wydatniejszym sztychem, ale jeśli chodzi o ogólny temperament tej szabli, jeśli chodzi o ogólną, bym powiedział, budowę i specyfikę, jest to szabla trochę podobna do dawnych broni XVII-wiecznych, bo jest to szabla o stosunkowo małej, krótkim ostrzu i szabla też świetnie nadająca się do cięć. Proszę Państwa, jeśli chodzi też o szablę wzór 1934, słynną Ludwikówkę, proszę Państwa, to też tam mamy ustalony wzorzec, jeśli chodzi i model jakby określony, jeśli chodzi o długość głowni. Typowa przepisowa Ludwikówka, wzór szabla polska, wzór 1934 miała głownię o długości 82,5 cm. Także proszę Państwa, no też to była stosunkowo, mimo wszystko, patrząc na epokę napoleońską, stosunkowo krótka szabla. Proszę Państwa, więc jak brzmi werdykt, jaką szablą najdłuższą była, jaką najdłuższą szablą w historii polskiej kawalerii, jaka to była, proszę Państwa, szabla? Jak brzmi po prostu werdykt? Proszę Państwa, najdłuższą szablą, jaką stosowała polska kawaleria w długiej historii polskiej kawalerii, była to tak zwana Tak zwana szatelówka, proszę Państwa, czyli szabla francuska, wzór M1822. Proszę Państwa, nazywana też później po 1927 roku chyba szatelówką. Proszę Państwa, głównie z tego względu, że na grzbiecie tutaj miała wygrawerowane napisy Châtelot. Były to napisy, które miały świadczyć, że była robiona właśnie w tych słynnych szabelniach francuskich Châtelot. Proszę Państwa, szabla francuska, wzór 1822, model 1822 to bardzo popularna szabla w okresie wojny polsko-bolszewickiej. To bardzo popularna też szabla, jeśli chodzi o kampanię wrześniową, wzór 1939. To szabla bardzo często występująca przy boku polskich kawalerzystów. Szatelówka, czyli po prostu szabla wzór 1822, posiadała głownię aż o długości, proszę Państwa, jak brzmi werdykt? 92 cm. Proszę Państwa, 92 cm ostrza, proszę Państwa. To szabla potwór, szabla monstrum. Jeśli chodzi o długość ostrza, to najdłuższa szabla w historii polskiej kawalerii. Szabla wzór 1822 produkcji francuskiej, ale z czasem już tak spolszczona, tak bym powiedział ochrzczona już po polsku i określana mianem właśnie szatelówki. I w zasadzie później już te szable francuskie były w takich ilościach w polskiej kawalerii, że posiadały też polskie oznaczenia pułkowe, polskie, były po prostu na gardach powypijane polskie numeracje pułkowe. Także proszę Państwa, szatelówka, czyli szabla wzór 1822 to o 92 cm ostrzu, to bezsprzecznie najdłuższa szabla, jaką stosowała polska kawaleria w swoich długich dziejach. Także proszę Państwa, tak brzmi odpowiedź. Wzór 1822 to najdłuższa szabla w historii polskiej kawalerii. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.